W kolejnym odcinku emisji witamy bardzo serdecznie w misji Moita Bwawanii, gdzie posługuje ksiądz Tomek Zieliński, misjonarz ze Stowarzyszenia Misji Afrykańskich. Szczęść Boże!
Szczęść Boże!
Szczęść Boże, witam serdecznie i zapraszam na kolejny odcinek.
Tradycyjnie chciałem zacząć od pytania, jaka była twoja droga powołania do SMA, powołania w ogóle na księdza? Skąd poznałeś SMA, skąd wiedziałeś o tym stowarzyszeniu i jak to się poukładało?
Z pewnością jak każdego księdza czy siostry zakonnej drogi powołania są różne. No, jeśli chodzi o mnie, to pierwszy raz odczytałem, że Chrystus mnie wzywa do posługi kapłańskiej i to misyjnej od razu, w czasie jednej z pielgrzymek z Lublina na Jasną Górę. W naszej grupie jest taki zwyczaj, że w czasie etapów czasami przychodzą różni księża, różni goście, nie tylko księża, i głoszą konferencje. I na jednym z etapów w czasie pielgrzymki, która była w wakacje pomiędzy drugą a trzecią klasą technikum, które kończyłem, przybył do naszej grupy jakiś misjonarz, nie wiem z jakiego zgromadzenia, ale pracujący w Afryce i opowiadał po prostu o swojej pracy na Czarnym Lądzie. I jego słowa dotarły jakoś do mojego serca mocniej, głębiej. Odczułem, że Chrystus właśnie mnie chce jako misjonarza. Chce mnie powołać do tej szczególnej posługi, szczególnej pracy. Pamiętam na przestanku po tym etapie, po tej konferencji, poszedłem porozmawiać z przewodnikiem naszej grupy, bo miałem inne plany, jeśli chodzi o moją przyszłość. Miałem przygotowane też korepetycje, żeby dostać się na studia. No i ten ksiądz podpowiedział mi, żebym z korepetycji na razie nie rezygnował, tylko żebym się temu przyglądał. Bo jeśli zrezygnuję teraz z korepetycji, to tego czasu już nie nadrobię. To był ostatni rok technikum, więc tylko rok na poprawienie pewnych dziedzin wiedzy, których mi brakowało, tam gdzie się chciałem wcześniej dostać. No i rzeczywiście tak zrobiłem. Bodajże na początku września do mojej rodzinnej parafii przyjechał misjonarz ze Stowarzyszenia Misji Afrykańskich, Irlandczyk Don Burke, który miał pseudonim Kazimierz Afrykański. I taką łamaną polszczyzną mówił o misjach, mówił o pracy misyjnej w Afryce. Ja byłem wtedy ministrantem i rozdawał ulotki, takie ze swoim adresem, z jakąś modlitwą o powołania misyjne. Ze względu na to, że miałem korepetycję, że miałem korepetycję w Lublinie, okazało się, że on mieszka niedaleko miejsca, gdzie akurat chodziłem na jedne z wykładów i postanowiłem go odwiedzić w pewnym momencie.
Odwiedziłem go raz, porozmawialiśmy o misjach, trochę o rodzinę wypytał. Potem za jakiś czas odwiedziłem go drugi raz. No i już po tych właściwie drugich odwiedzinach wiedziałem, że to będzie moja droga i na następne już wykłady z korepetycji, które miałem, pojechałem z podziękowaniami dla profesorów za ich trud, <laughs> za wytrwałość.
Mhm.
I już wiedziałem mniej więcej od października, listopada, że nowy rok szkolny rozpocznę, czy akademicki już rozpocznę w seminarium Stowarzyszenia Misji Afrykańskich, które wtedy było gościem w seminarium diecezjalnym w Kielcach, bo nie mieliśmy jeszcze własnego domu w Polsce, tylko właśnie biskup kielecki ówczesny zaprosił nasze zgromadzenie, żeby nasi klerycy mogli tam studiować. Tam spędziłem 2 lata w seminarium Stowarzyszenia Misji Afrykańskich w Kielcach. Po drugim roku, to już był, jeśli chodzi o kalendarz, rok 1991, po drugim roku mojego seminarium, czy w czasie drugiego roku jeszcze, nasz ówczesny przełożony właśnie Don Berg kupił dom w Borzęcinie koło Warszawy i w czasie ferii zimowych w 1991 roku pojechaliśmy z kolegami na tak zwany dyżur do tego domu, bo ten dom trzeba było dostosować troszeczkę do naszych warunków, to był stary hotel. No i po ukończeniu roku szkolnego znowu w czasie wakacji mieliśmy taki czas, który powinniśmy poświęcić 3-4 tygodnie na pracę na rzecz naszego zgromadzenia w tym domu, żeby go dostosować. No i wtedy z różnych przyczyn okoliczności mi podpowiedziały, że jednak powinienem się przenieść ze Stowarzyszenia Misji Afrykańskich do jakiegoś innego zgromadzenia albo do diecezji.
Aha, czyli nie rezygnowałeś z powołania, tylko zmienić jak gdyby profil, tak?
Tak, oczywiście, powołanie cały czas było. Pewne sytuacje pokazały mi, że lepiej wycofać się na razie ze Stowarzyszenia Misji Afrykańskich, chociaż ciągle powołanie misyjne w sercu było.
Mhm.
Miałem bardzo dobre relacje z moim księdzem proboszczem z rodzinnej parafii, z księdzem wikariuszami. Rozmawialiśmy na ten temat wiele, wiele razy o tych trudnościach, o tym wszystkim, co się dzieje. No i oni chętnie posłużyli mi pomocą, skontaktowali mnie z księdzem biskupem diecezji lubelskiej, potem z księdzem rektorem diecezji lubelskiej, czyli mojej rodzinnej. Po tych rozmowach już w wakacje zostałem przyjęty do seminarium diecezjalnego w Lublinie od razu na trzeci rok studiów, dlatego że dwa już miałem ukończone bez żadnego problemu.
Mhm.
W 1995 roku przyjąłem święcenia kapłańskie i jako ksiądz diecezjalny zostałem skierowany do pracy w jednej z parafii diecezji lubelskich.
Tak. Wiem, że jesteś jednak misjonarzem, czyli co? Jak tam dalej historia się potoczyła?
Byłem zadowolony z pracy w diecezji. Jako wikariusz spędziłem 7 lat w 3 różnych parafiach, ale wiele razy w przeciągu tego czasu, kiedy były używane czytania w czasie mszy świętej dotyczące jakiegoś posłania, na przykład z proroka Izajasza, posyłam cię nie tylko do owiec, które poginęły z domu Izraela.
ale posyłam cię na krańce świata, czy z Ewangelii, które mówią o posłaniu apostołów, to w moim sercu coś się odzywało. Teraz już wiem, ciągle to był głos Chrystusa, który mnie wzywał do pracy misyjnej i to do pracy misyjnej w Afryce. Po 6 latach swojej pracy miałem spotkanie z księdzem biskupem diecezji lubelskiej i na tym spotkaniu zapytałem go o możliwość mojej współpracy jako księdza diecezjalnego ze Stowarzyszeniem Misji Afrykańskich, bo czuję powołanie do pracy w Afryce, a to zgromadzenie znam i chciałbym z nim współpracować. Ksiądz biskup nie miał problemów z tym, żebym rozpoczął współpracę ze Stowarzyszeniem Misji Afrykańskich. Zgodził się, ja tylko mu powiedziałem, że myślę o tym od dłuższego czasu. No i skoro się zgodził, to poprosiłem, żeby przy następnych zmianach personalnych diecezji, które miały być w lipcu przyszłego roku, miał mnie na uwadze do rozpoczęcia tej pracy na rzecz misji w Stowarzyszeniu Misji Afrykańskich. 1 lipca 2002 roku zacząłem współpracę ze Stowarzyszeniem Misji Afrykańskich. Przez pierwszy rok uczyłem się języka angielskiego, trochę w Polsce, ale większość w Anglii, w Manchesterze.
Mhm.
I po ukończeniu języka angielskiego miałem 3 propozycje wyjazdu do Afryki. Albo Ghana w zachodniej Afryce, albo Kenia, albo Tanzania we wschodniej Afryce z kolei. Ja decyzji nie podejmowałem, mówiłem przełożonym, gdzie trzeba, gdzie mnie widzą, czy gdzie właśnie jest większa potrzeba, tam niech mnie poślą. I wszystko się wyklarowało, że w sumie została tylko Tanzania i właśnie tutaj zacząłem pracę misyjną w 2003 roku.
Ale to w dalszym ciągu byłeś księdzem diecezjalnym oddelegowanym, tak? Nie byłeś jeszcze księdzem SMA.
Tak można powiedzieć, że byłem oddelegowany. Byłem księdzem diecezjalnym współpracującym ze Stowarzyszeniem Misji Afrykańskich.
Tak.
Dokładnie można powiedzieć, takiego brzydkiego terminu technicznego używając, byłem księdzem na kontrakcie ze Stowarzyszeniem Misji Afrykańskich, bo ten kontrakt był podpisany na 6 lat.
Mhm. Aha.
Następny krok to nauka języka obowiązującego w Tanzanii, czyli języka Suahili. Kurs trwał 4 miesiące. Po zakończonym kursie Suahili zostałem posłany przez przełożonych tutaj naszego regionu w Tanzanii do pracy w nowo właściwie powstałej misji w diecezji Kahama na pograniczu plemion Sumbwa i Sukuma. To są dwa ze 126 plemion, które zamieszkują Tanzanię. To jest od jeziora Wiktoria na południowy zachód. Tam pracowałem przez prawie 8 lat. W czasie tej pracy rzeczywiście zobaczyłem różnego rodzaju trudności pracy misyjnej, ale też zobaczyłem radości i owoce swojej posługi w tamtym miejscu, w tamtej misji Masumbwe.
No i po pewnym czasie, kiedy już dobiegał czas mojego kontraktu ze Stowarzyszeniem Misji Afrykańskich jako księdza diecezjalnego, zdecydowałem, że chciałbym pozostać w tym zgromadzeniu na stałe i pracować na stałe na rzecz ewangelizacji Afryki. Więc poprosiłem znowu księdza arcybiskupa o możliwość przeniesienia się, tak zwanej inkardynacji, do Stowarzyszenia Misji Afrykańskich z diecezji lubelskiej. Biskup nie miał żadnych problemów i takie przenosiny nastąpiły w 2010 roku. Jeśli ktoś dobrze liczy, to zauważy, że od 2008, kiedy zacząłem współpracę, do 2010 minęło 8 lat, a nie 6, a więc trzeba było przedłużyć mój kontrakt współpracy z tym zgromadzeniem. To nastąpiło w 2008 roku na 3 lata. No i właśnie w tym czasie przygotowałem się do włączenia swojego kapłaństwa w kapłaństwo misyjne w Stowarzyszeniu Misji Afrykańskich.
Tam na misji, na której posługiwałeś, później już jako kapłan SMA, opowiedz jakieś radosne może wydarzenie, może jakieś przerażające coś, co się tam zdarzyło.
No, mam taką historię. Pewnego razu przyszedł do mnie chrześcijanin z wioski, do której przyjeżdżaliśmy z posługą sakramentalną. Akurat ta wioska była niedaleko od miejsca, gdzie mieszkaliśmy. On był nauczycielem i opowiedział taką krótką historię swojej siostrzenicy, która mieszkała razem z nim, młodej dziewczyny około 20 lat, która od około 2 lat ma różnego rodzaju ataki, taki podobny do epilepsji. Co prawda nie toczy piany z ust, ale wije się na miejscu, gdzie ten atak ją spotka. Nie pozwala się dotknąć, odskakuje jak oparzona, jakby dotyk drugiego człowieka ją ranił. Nie pamięta w ogóle, że jest w takim stanie, kiedy się już ocknie, to nie wie kompletnie, co się z nią działo. No i w rozmowie z tym chrześcijaninem, z tym człowiekiem wynikło, że już szukała pomocy też u innych kapłanów katolickich, ale też gdzie indziej, czy w szpitalach. Niestety także szukała pomocy u znachorów świeckich, tak zwanych szamanów tutaj lokalnych. No i mówił, że akurat teraz jest w takim stanie, w stanie tego ataku i czy nie chciałbym pojechać razem z nim pomodlić się o jej oczyszczenie z mocy działania złego. Pojechaliśmy do jego domu, rzeczywiście dziewczyna była w takim stanie amoku, wiła się na łóżku, akurat leżała. Zaczęliśmy całe to spotkanie od modlitwy różańcowej w jej intencji w języku suahili razem z rodziną zgromadzoną. I po pewnym czasie, po skończeniu różańca, ta dziewczyna zaczęła jakby rozumieć, co się z nią dzieje, logicznie odpowiadać, więc zadałem jej kilka pytań w języku suahili, między innymi jak ma na imię. Okazało się, że podała imię nie swoje, ale swojej ciotki z plemienia, z którego pochodzi i z miejsca, którego pochodzi, a od rodziny się dowiedziałem, że ta ciotka jest szamanem.
Pytałem dalej, co chce zrobić z tą dziewczyną, co chce zrobić z tą osobą. Ta dziewczyna swoim głosem odpowiedziała, że no chce ją zniszczyć, chce ją unicestwić, dosłownie, może nie zabić, ale właśnie unicestwić. Dalej modliliśmy się w jej intencji i w czasie naszej modlitwy ten atak jakby przeszedł, przeminął. Dziewczyna odzyskała świadomość, nie wiedziała kompletnie, co się z nią stało, nie wiedziała, w jaki sposób odpowiadała na pytania, ale już kiedy logicznie, normalnie można z nią było porozmawiać, okazało się, że jest ochrzczona, że jest praktykująca. Dopytałem, czy może dostała jakiś podarunek od tej ciotki swojej szamanki, czy może od innych ludzi, taki związany z jakąś tradycyjną religią, kulturą tutejszą. Mówiła, że nie, ale po pewnym czasie sobie przypomniała, że coś dostała, więc zaleciłem, żeby to spalić w ogniu, to co dostała. I zaleciłem jej jako chrześcijance, jako osobie ochrzczonej katoliczce, żeby dbała o czystość swojego serca, czyli żeby systematycznie chodziła do spowiedzi, systematycznie przyjmowała sakrament Eucharystii. No i w związku z tym, że miejsce, gdzie ona mieszkała, było około 3 kilometrów od naszego kościoła, a w naszym kościele co tydzień w czwartek była adoracja Najświętszego Sakramentu, zaprosiłem ją, zaproponowałem, żeby w tej adoracji uczestniczyła co tydzień. I rzeczywiście zaczęła przychodzić na tę adorację i po półgodzinnej, 45-minutowej adoracji znowu we wspólnocie modliliśmy się nad nią i w czasie jednej z takich modlitw znowu wpadła w taki amok, wyłożyła się na takiej wąskiej, kilkunastocentymetrowej ławce, nie spadła z niej, wiła się w różne strony. Odmawialiśmy wtedy różaniec znowu nad nią wtedy, o jej uzdrowienie, w jej intencji. I tutaj w Afryce, w Tanzanii na pewno, bo pracowałem tylko w Tanzanii do tej pory, ale w wielu miejscach Afryki, z tego co wiem, ludzie mają zwyczaj noszenia różańców na szyi. Ona też taki różaniec miała na szyi. Kiedy modliliśmy się na różańcu, zaczęła ten różaniec szarpać, tak jakby chciała zerwać. I wtedy bezwiednie powiedziałem do niej po polsku: zostaw. Odjęła rękę od różańca, więc już za różaniec nie szarpała i nie mogła znać języka polskiego. Nie miała szans, żeby się go nauczyć. Więc to był dla mnie kapitalny znak, że zły tu próbuje zadziałać. No i wtedy tym bardziej jakoś zmobilizowaliśmy naszą modlitwę też. Bodajże wtedy, kiedy już się zorientowałem, że to jest atak złego, był czas moich wakacji w Polsce. Więc w czasie wakacji odwiedziłem jednego z egzorcystów diecezji lubelskiej, księdza Pęzioła, który pracował w sanktuarium maryjnym w Wąwolnicy, niestety już odszedł z tego świata. On mi podpowiedział parę rzeczy, w jaki sposób działać, w jaki sposób się zachować. Dał mi rytuał egzorcyzmu w języku łacińskim nawet, ale on mi też wytłumaczył, że jeśli chcę udzielić egzorcyzmu tego klasycznego, trzeba bym zdobył zezwolenie biskupa, zgodę biskupa na odprawienie takiego egzorcyzmu, no bo biskup diecezji jest jest odpowiedzialny za te wszystkie rzeczy i on jedynie ma władzę udzielić takiej zgody. Jeśli nie dostanę takiej zgody, bez zezwolenia biskupa mogę korzystać z modlitw w egzorcyzmie, z wyjątkiem tak zwanej modlitwy rozkazującej, czyli rozkazu do złego ducha, aby opuścił tę osobę, którą on atakuje. No i po powrocie do Tanzanii udałem się do księdza biskupa z prośbą o zezwolenie na udzielenie takiego jednorazowego egzorcyzmu właśnie w tym przypadku. Biskup był bardzo ostrożny, takiej zgody mi nie udzielił, więc zastosowałem podpowiedź księdza Pęzioła. Modliłem się nad tą osobą modlitwami różnymi z rytuału i w języku polskim, i na tyle, na ile potrafiłem w języku suahili, i w języku łacińskim, bez używania modlitwy rozkazującej. No i właśnie po kilku takich modlitwach te objawy u tej dziewczyny ustały. Dalej jej zalecałem, żeby żyła w stanie łaski uświęcającej, żeby jak najczęściej się spowiadała, jak najszybciej, jeśli by upadła w grzech ciężkich, żeby przyjmowała komunię świętą. No i tak przyszedł czas opuszczenia tej misji. W 2011 roku z powodu braku personelu kapłańskiego w Tanzanii nasi przełożeni zdecydowali, że jedna z naszych placówek powinna być przekazana kościołowi diecezjalnemu, a ci kapłani, którzy tam pracowali, będą posłani do tych placówek, gdzie są braki. To nastąpiło w 2011 roku i wtedy moi przełożeni z Polski, kiedy już kończyliśmy pracę w tej misji, poprosili, żebym powrócił do Polski, do pracy w animacji misyjnej i powołaniowej na rzecz naszego zgromadzenia właśnie w ojczyźnie.
Pamiętasz, nie tak dawno żył człowiek pośród nas, dogłębnie wypełniony Chrystusem.
Jak długo pracowałeś w Polsce?
W ustach swych kapłańskich niósł Ewangelii treść i nią jak ostrą szpadą dotykał ludzkich serc.
W Polsce pracowałem przez 8 lat, ale w sumie byłem poza Afryką 9, dlatego że bezpośrednio po wyjeździe z Tanzanii przysługiwał mi tak zwany rok sabatyczny, czyli rok, który można wykorzystać i na odpoczynek fizyczny, i na regenerację jakąś zdrowotną, ale także na jakąś formację duchową.
Choć odszedł w dal, żyje wciąż wśród nas. W milionach serc jego serce drga, a swoim drżeniem wystukuje bardzo prosty rytm, że ojczyzna matką, a ojcem.
Także ten rok sobie wykorzystałem i od 2012 roku do 2020 pracowałem w Polsce, właśnie zajmując się powołaniami, czy poszukiwaniem powołań i animacją misyjną. W 2015 roku miałem szansę przyjechać do Tanzanii w odwiedziny. Towarzyszyłem członkowi naszej Rady Dystryktu Polskiego w takiej wizycie kanonicznej naszych misji w Tanzanii.
Czy można mieć mu za złe, że kochał Jana Siakrę, któremu on wiernie służył do końca?
No i akurat się zdarzyło, że przebywałem w misji sąsiedniej prowadzonej przez naszych misjonarzy, sąsiedniej od tej, w której byłem wcześniej, od Masumbwe. No i miałem jeden dzień wolny, więc bez problemu mogłem skorzystać z transportu, pojechać do tej wioski, do tej misji, gdzie pracowaliśmy.
Słowami, które głosił, uderzał prosto w cel, lecz zamiast nawrócenia napotkał gorzką śmierć.
No i właśnie wtedy, kiedy tam dojechałem, ludzie się oczywiście zebrali, chętnie mnie powitali, poopowiadali swoje historie.
Choć odszedł w dal, żyje wciąż wśród nas, w milionach serc jego serce drga, a swoim drżeniem wystukuje bardzo prosty rytm, że ojczyzna matką, a ojcem mym.
Spotkałem wujka tej dziewczyny, tego, który przyszedł prosić mnie o pomoc na początek. No i jak go spotkałem, no bo oczywiście poznałem jego twarz i pytam, a jak tam Rosemary? On się zdziwił, że pamiętam jeszcze jej imię, ale mówił, że od tamtego czasu żadnych ataków nie ma. A więc to minęło już 4 lata z 2011 do 2015.
Więc to właśnie jest taki, można powiedzieć, radosny aspekt pracy misyjnej. Mimo świadomości własnego grzechu, własnej słabości, kiedy zaufa się Jezusowi Chrystusowi i Jemu powierzy wszystko to, z czym człowiek po ludzku nie jest w stanie sobie poradzić, Jezus działa, Jezus pracuje. I rzeczywiście no, jestem tego świadkiem i jestem tego pewny.
Powiedz nam teraz na podstawie swoich doświadczeń misyjnych, jak według Ciebie powinno się głosić dobrą nowinę wśród Afrykańczyków?
Nie jestem zwolennikiem szukania jakichś ekstra rozwiązań, dlatego że kiedy skupiamy się na sposobie głoszenia Ewangelii, to bardzo mocno angażujemy w to nasze własne zdolności, nasze własne pomysły. A w głoszeniu Ewangelii nie o to chodzi. Święty Jan Paweł II wspaniale kiedyś powiedział na pytanie o program ewangelizacji, co robić, jak robić, żeby ludzi jakoś, nie wiem, przyciągnąć do Kościoła, przyciągnąć do Chrystusa. A Jan Paweł II odpowiedział nawet w jednej ze swoich encyklik bodajże, albo listów apostolskich, już nie pamiętam dokładnie, program już jest, ten sam, od wieków. Nic nie trzeba szukać, nic nie trzeba zmieniać. To jest Ewangelia. W odpowiedzi na to pytanie, przynajmniej z mojego punktu widzenia, najważniejsze jest to, żeby głosić po prostu Jezusa Chrystusa, który przepowiada w Ewangelii. Nic nie zmieniając, nic uszczuplając, nie wymyślając nic nowego, nie szukając jakichś szczególnych metod, skupić się na pięknie liturgii Kościoła i głosić Ewangelię taką, jaka ona jest. I to jest moje doświadczenie też w pracy w tej pierwszej placówce misyjnej, tam w Masumbwe, gdzie pracowałem do 2011 roku. To jest moje doświadczenie posługi w Polsce przez te 8 lat i to samo chcę kontynuować w tym miejscu, gdzie jestem od ubiegłego roku, czyli w nowej misji, również w Tanzanii. I wydaje mi się, że właśnie przylgnięcie do Ewangelii, pokazanie Jezusa Chrystusa takim, jakim On jest w Ewangelii, to sprawi, że to Chrystus, którego głosimy, będzie działał w tamtych ludziach, w sercach tych ludzi. On ich będzie nawracał, On ich będzie przyciągał do siebie. A bez Niego, jak sam powiedział w Ewangelii Janowej, nic nie możemy uczynić.
Teraz jesteś na misji Moita Bwawani. Opowiedz nam coś o tej misji.
Tyle, na ile się zdążyłem zorientować, to charakter tej misji jest kompletnie inny niż tam, gdzie wcześniej pracowałem. Przede wszystkim przez różnicę w kulturze plemienia Masajów, a plemionami Sumbwa i Sukuma, gdzie pracowałem wcześniej. Plemię Masajów jest bardziej zamknięte w sobie, bardziej hermetyczne, o wiele mniej otwarte nawet na edukację i to właśnie jest jednym z problemów pracy tutaj, bo w niektórych wioskach język suahili do pracy duszpasterskiej nie wystarcza. Dlatego jednym z moich takich, można powiedzieć, priorytetów będzie próba nauczenia się języka masajskiego, żebym mógł lepiej głosić Ewangelię tamtym ludziom, żebym był lepiej zrozumiany. Bo owszem, homilie, jakieś ogłoszenia są tłumaczone przez katechetów i wierzę, że oni tłumaczą moje słowa dobrze.
No ale na przykład jeśli chodzi o sakrament pokuty i pojednania, to jest rozmowa, wiadomo, indywidualna i nawet nie chodzi o to, że nie rozumiem języka masajskiego, nie rozumiem, z jakich grzechów się ludzie spowiadają, tylko jest kłopot, żeby im coś doradzić, bo kiedy nie rozumieją suahili, no to nie jestem w stanie im podać jakiejś nauki, jakichś przykładów, wytłumaczyć coś, a nawet poprosić o wypełnienie jakiejś pokuty. I drugim wyzwaniem, z tego co zauważyłem, jest potrzeba dobrej formacji katechetów, którzy już tutaj są, no i próba wzbudzenia nowych powołań katechetycznych, bo brakuje katechetów w naszej misji. Mamy takie trzy przypadki, gdzie jeden katecheta obsługuje dwie wioski i dlatego właśnie następny cel to będzie w formacji odpowiedniej ilości katechetów tutaj w tej misji, gdzie teraz jestem. Przy misji Moita Bwawani funkcjonują dwa projekty.
Mothers. That is the ANC clinic.
Pierwszym z nich, takim większym, jest projekt tak zwanej mobilnej kliniki. Polega to na tym, że jedna z sióstr, które współpracują na naszej misji razem z misjonarzami, jest wykwalifikowaną pielęgniarką i dojeżdża do około 10 wiosek na terenie naszej misji i w tych wioskach szczególnie służy taką podstawową poradą medyczną i opieką medyczną kobietom spodziewającym się dzieci i małym dzieciom do drugiego roku życia.
We prepare them so that they can, and we also educate them so that they can go to deliver in hospitals, because in hospital there's safety. It is safe for them. It's the fathers, the SMO fathers are the ones who assist us with the fuel and also the salary, or we can say the allowances.
Tym dzieciom też są udzielane szczepienia. Posługi tej mobilnej kliniki korzysta rocznie około 1500 kobiet w stanie błogosławionym i około 2000 małych dzieci do drugiego roku życia.
So we thank the whole congregation of the SMO for helping these kids. They have really prevented so many deaths for under fives and even for the pregnant mothers.
I drugi projekt, troszeczkę mniejszy, ale też ważny, funkcjonuje przy naszej misji przedszkole.
I say thank you.
Jest tam około 60 miejsc dla dzieci. Te dzieci są podzielone na dwie grupy wiekowe. No i w tym przedszkolu, oprócz oczywiście zabaw i spędzania wspólnego czasu, uczą się podstaw matematyki, podstaw języka suahili, ale także podstaw języka angielskiego. Także to jest bardzo dobre wprowadzenie tych maluszków do szkoły podstawowej, którą zaczynają niebawem. Każdy z tych dzieci otrzymuje codziennie też posiłek ciepły. Także to też jest taka duża pomoc dla tej wspólnoty, gdzie teraz posługuję.
Życzymy Ci, Tomku, przede wszystkim, by udało Ci się opanowanie języka masajskiego, bo rzeczywiście, tak jak mówisz, jest to bardzo ważna rzecz, znajomość tego języka, chociażby właśnie tak jak opowiadałeś o tym sakramencie spowiedzi. Życzymy Ci prowadzenia Ducha Świętego. Niech prowadzi Cię po tych krętych, kamienistych, często piaszczystych i zakurzonych ścieżkach i drogach Afryki. No i przede wszystkim niech Chrystus, Najwyższy Kapłan, prowadzi Cię, błogosławi Ci we wszystkim tym, co ważne.
Dziękuję bardzo. Aczkolwiek jestem pewny, że Duch Święty, Pan Jezus, Bóg Ojciec na pewno nam błogosławi, na pewno się nas troszczy. Kwestia w tym, <laughs> żeby każdy z nas sobie z tego zdawał sprawę i żeby miał świadomość opieki Ducha Świętego, a w swoim sercu chciał wypełniać Jego wolę.
Sercem zaśpiewaj Panu, spójrz, jak cały świat śpiewa, zaśpiewaj Panu, On cię słyszeć chce.
La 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 la. La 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 la.
Dziękujemy Ci bardzo, Tomku, za rozmowę.
Chcielibyśmy zapytać, w jakich intencjach moglibyśmy się modlić? Jakie intencje są najbliższe Twojemu misyjnemu sercu?
Myśląc o intencji do modlitwy, na pewno można by znaleźć wiele, o które warto się modlić, szczególnie w pracy misyjnej. Ale wydaje mi się, że dla każdego z nas jest najbardziej istotne to, żeby umiał w swoim życiu wypełniać wolę Bożą, albo żeby troszczyć się o to, żeby wola Boża w jego życiu się wypełniła. A Bóg ma tylko jedną wolę, aby zbawić każdego z nas. I o to bym chciał prosić właśnie o taką intencję, żebyśmy umieli każdy, czy misjonarz ze Stowarzyszenia Misji Afrykańskich, ksiądz, czy misjonarz świecki, czy ludzie, wśród których pracujemy, którym posługujemy tutaj w Tanzanii, czy w Afryce, w różnych miejscach, albo ci ludzie, od których pochodzimy, od których dotarliśmy tutaj na Czarny Ląd w Polsce, ci w Polsce, ci z naszych rodzin, żeby także umieli wypełniać wolę Bożą, żeby szukali zbawienia każdego z nas, żeby modlili się, żebyśmy się modlili o to, by wola Boża się spełniła w naszym życiu, a wtedy wszystko na pewno będzie w jak najlepszym porządku, mimo tego, że Bóg do tego zbawienia, do którego nas pragnie prowadzić, może nas prowadzić czasami drogą trudną po ludzku, ale wtedy będziemy to rozumieli i spokojnie nią pójdziemy.
Bardzo dziękujemy.
I obiecujemy modlitwę.
Bóg zapłać serdecznie.
Bóg zapłać, dziękuję.
Dzięki. O.
No.